Już nie mówiąc o tym, że pieniądz, którym płacimy, jest w rzeczywistości nic nie wart. Wiecie, jak to się nazywa? Ta stówka, te dwieście, te sto, o, pięćdziesiąt funtów z królową, nieżyjącą już. O, dolar z takim oto tutaj. To nie jest żaden pieniądz. Oficjalna nazwa tego papieru to środek płatniczy. I dziś ten środek płatniczy może być wart kosz zakupów, a jutro rano jak wstaniecie, nie kupicie za to pudełka zapałek. Prawdziwy pieniądz to praca. Praca i wytwórczość lub kruszec, srebro, złoto. To nigdy nie wyjdzie z mody. Współczesny pieniądz to jest bardzo dziwne zjawisko. W zasadzie to tylko kawałek papieru lub krążek metalu, który sam w sobie nie ma żadnej wartości.